Kroniki Myrtany. Splątany język. Tom pierwszy. Poeta Widron w jednym ze swych dzieł pisał: Języków na świecie jest tak wiele jak gwiazd na niebie. Po części jest w tym trochę racji. Będąc w Vengardzie, Khorinis czy Archolos, z pewnością natkniesz się na tabuny przybyszów z różnych zakątków świata, władających różnymi gwarami i dialektami. Spotkasz tam uzbrojonych po zęby najemników z Wysp Południowych, kupców z Varrantu Bliskiego, wciskających miejscowym świecidełka za pół darmo i naburmuszonych Nordmarczyków spędzających całe dni w tawernach. Choć każdy z nich posługuje się zachodnią mową, zbiorem wspólnych zasad językowych ułatwiających porozumiewanie się, nie sposób nie wychwycić w niej pewnych nieścisłości. W rozmowie z Wengardczykiem usłyszysz charakterystyczne twarde spółgłoski. Mieszkańcy Archolos mają z kolei problemy z artykułowaniem melodyjnych imion przybyszy z wysp południowej Myrtany. Wierzący powiedzą, że to Innos poplątał ludziom języki za karę, że ci bili pokłony Beliarowi. Uczeni zaś stwierdzą, że różnorodność gwar, dialektów i akcentów na świecie ma swoje podłoże w naturalnym i samoistnym procesie powstawania i rozwijania się odmiennych kultur. Tom drugi. Choć zwykle blisko mi do dogmatów Pana Światła, tym razem przychylę się ku nauce. Języki i dialekty były, są i będą tworem sztucznym, powstałym nie jako boska interwencja, lecz jako jeden z kluczowych elementów procesu kształtowania się odmiennych kultur w różnych rejonach świata. Języki i dialekty były, są i będą tworem sztucznym, powstałym nie jako boska interwencja, lecz jako jeden z kluczowych elementów procesu kształtowania się odmiennych kultur w różnych rejonach świata. Aby lepiej zrozumieć ich kwestie, posłużę się przykładami. Rodowici Wengardczycy, ale i przybysze, którzy chcą być zrozumiani, często wyraźnie artykułują pewne elementy mowy, zwłaszcza w imionach obcego pochodzenia. Południowe imię Sahrat wypowiadane jest przez nich dosłownie tak, jak jest napisane. Mieszkańcy Zandir Sol z kolei czytają je jako Sarat, z pominięciem twardej spółgłoski H. Różnice językowe nie występują jednak tylko na płaszczyźnie wypowiedzi, ale też w sposobie akcentowania wyrazów. Mieszkańcy wschodniego archipelagu, wypowiadając nazwy własne, często podkreślają pierwszą sylabę. W słowie Archolos akcent padający na sylabę ar może mieć jednak równie dobrze konotacje historyczne, jako że nazwa wyspy pozbawiona była kiedyś przedrostka ar.
Język jest rzeczą płynną, zależną od miejsca, w którym urodzili się posługujący nim ludzie. Jest też jednak swoistym bogactwem. Mimo istnienia zachodniej mowy znacznie ułatwiającej komunikację, powinniśmy stale podtrzymywać pamięć o naszych korzeniach, pielęgnując gwary i dialekty, zanim te znaleźć będzie można tylko na kartach historii.